Dla biegaczy, tych, którzy lubią się zmęczyć, którzy lubią się potaplać w błocie, którzy lubią wchodzić na przeszkody i je pokonywać, ruszyły zapisy do kolejnej edycji KotlActive.
Tak, już w tej chwili można się zapisywać. Do połowy sierpnia zapisy będą przyjmowane na tej samej stronie, na której trwało to w ubiegłym roku. Timekeeper, ta firma będzie obsługiwała zapisy i także to, co będzie się działo tutaj, czyli tą kwestię pomiarową na mecie.
Kto pracuje nad przygotowaniem trasy, ilu przeszkód na poszczególnych dystansach możemy się spodziewać?
O, proszę pana, tych przeszkód będzie pełno, ale o tym to jeszcze pan wójt opowie, bo to on fizycznie razem z chłopakami, tak naprawdę wolontariuszami z terenu naszej gminy przygotowują te przeszkody. Nieco zmiana w trasie, jeżeli chodzi o ten najkrótszy dystans, bowiem został on wydłużony z 3 do 5 kilometrów, także nieco bardziej wymagająca trasa, ale pozwoli na to, żeby także skorzystać z innych ciekawych przeszkód, które będą na trasie. No i tradycyjnie dystans 8 i 14 kilometrów. Ale już o samych przeszkodach to myślę, że pan wójt z przyjemnością opowie, jak będziemy się znęcać nad naszymi zawodnikami.
Słowo znęcać nad zawodnikami jest tutaj w pewnym stopniu adekwatne do tego, co się dzieje na trasie.
Tak, bieg katorżniczy, jedyny bieg katorżniczy w naszym powiecie, ale który już w całym regionie, nie tylko regionie, bo przyjeżdżają ludzie z całego kraju na ten nasz bieg, no sprawia, że ci, którzy chcą sprawdzić swoje możliwości fizyczne, przyjeżdżają do nas na KotlActive. Bo to nie tylko bieganie, bo to nie tylko taplanie się w błotku, ale również przeszkody. Dużo przeszkód, które co roku szykujemy dla naszych uczestników. W tym roku na pewno pojawią się nowe przeszkody na trasie. Tu pani dyrektor przed chwileczką powiedziała o tym, że wydłużyliśmy tą trasę 3-kilometrową, ale to dlatego, bo te 2 kilometry więcej pozwolą, żeby przebiec przez komin, przepraszam, przez piec. Do komina nie wpuszczamy, ale w piecu prawie 70 metrów trasy ciekawej, do której osoby biegające na te 3 kilometry do tej pory nie miały możliwości biegnąć, czołganie się pod krazami wielkimi i wiele innych przeszkód leśnych, które również dodatkowo będą mogli pokonać ci na tym najkrótszym dystansie. Ale również przeszkody, które się pojawią, no, dodatkowe, terenowe. Ja się cieszę, że po 2-3 dniach od uruchomienia zapisów już ponad 60 osób zapisało się na nasz bieg. Wierzę w to, że w sierpniu będziemy tą listę, a tu trzeba podkreślić, 260 osób to jest maksymalna ilość osób, które zapisujemy na ten bieg. I nie dlatego, że nie chcemy więcej, tylko i wyłącznie dlatego, że robimy wszystko, żeby zabezpieczyć się od strony organizacyjnej tych wszystkich uczestników naszego biegu, a na trasie czy 8 czy 14 kilometrów tak mocno rozciągniętej w terenie potrzebujemy bardzo dużą ilość ochotników, ratowników z jednostek ochotniczych straży pożarnych z całego powiatu, żeby no, w miarę bezpiecznie dla wszystkich uczestników było. Ale to w miarę bezpiecznie najważniejsze, najbardziej zależy od samego przygotowania tych, którzy biorą udział w tym biegu, bo tu trzeba podkreślić, no ktoś z marszu może na te 5 km przebiec i na pewno się spoci i przetrze w niektórych miejscach o gałęzie czy o kołki, czy czołgając o jakieś kamienie, ale już 14 km to trzeba być bardzo dobrze przygotowanym, żeby ten bieg ukończyć.
Cała masa ludzi z gminy Kotla pracuje nad tym, aby przeszkody stworzyć, potem je postawić, no i potem pilnować, żeby ci, którzy biegną i nie są w stanie pokonać, no to muszą te 20 burpeesów za karę wykonać.
Dokładnie tak. Tych wariatów naszych miejscowych, z którymi ten bieg przygotowujemy. Mówię tutaj tylko i wyłącznie o kwestiach przeszkód. Tylko i wyłącznie to niezbyt dobrze pewnie zabrzmiało, bo to jest bardzo duża i ciężka praca do wykonania. Ale jest nas kilku chłopaków, którzy no, czerpią z tego olbrzymią przyjemność, że mogą wymyślić kolejne przeszkody, na których nie jeden polegnie i będzie te burpeesy musiał zrobić. Ale żeby zorganizować ten bieg, naprawdę jest potrzebna wielka rzesza i mieszkańców gminy, i pracowników tu naszego ośrodka kultury, który jest mocno zaangażowany w zorganizowanie, i Nadleśnictwa Głogów, które również nas wspomaga przy tej organizacji. No ale wszystkich strażaków z całego powiatu głogowskiego, bo gdybyśmy tych strażaków nie mieli, to pewnie te trasy by też inaczej wyglądały, bo nie mielibyśmy tego zabezpieczenia w terenie, które jest niezbędne. To ponad 60 osób, które w różnych miejscach na trasie musi widzieć, bo tak sobie założyliśmy już od dawna, każdą osobę biegnącą w tym biegu.
Ile wynosi wpisowe? Czy jest zróżnicowane i co w ramach tego wpisowego, na co mogą liczyć uczestnicy?
Pani dyrektor.
W najkrótszej 5-kilometrowej trasie to 100 zł i na pozostałe dwie trasy 120 zł. W ramach wpisowego to jest ta ochrona, o której wójt mówi, także karetka z lekarzem i ratownikami, która jest tutaj na miejscu. Mamy także zamawiane piękne, odlewane medale, tradycyjnie koszulki, posiłki, które zawodnicy dostają i wodę na trasie, a także posiłek regeneracyjny. No i wszystko to, co tutaj będzie się na tym placu i na trasie działo.
Mhm. Czy podobnie jak w latach ubiegłych planowane są jakieś treningi, zapoznanie z trasą?
Będziemy o tym rozmawiać, mam nadzieję, że tak, bo zawsze takie ciśnienie jest i panowie, panie, którzy biegną w biegu, takie będą chcieli.
Jakie nagrody czekają na najlepszych?
Wspaniałe, najlepsze. Najlepsze dzięki sponsorom, których mamy, którzy znają już tę imprezę. Nie mamy wielkich trudności w tym, żeby pozyskać ich wsparcie. No i Także te fundusze przeznaczamy na zakup fantastycznych nagród, o czym Państwo doskonale wiecie, bo i telewizory, hulajnogi i wszelki sprzęt elektroniczny w tych nagrodach się znajduje, zatem teraz też sprostamy temu zadaniu. Serdecznie zachęcamy, zapisy trwają do połowy sierpnia.
Impreza kiedy? Którego?
Ja również zapraszam bardzo gorąco. Do zobaczenia.
No i biegniemy 10 września.